Bezpieczeństwo żywnościowe to działania państw zapewniające dostęp do żywności w wystarczających ilościach i odpowiedniej jakości. Dzięki niemu dbamy o dostępność, dostęp i konsumpcję. Zagrożeniem są działania wojenne, zmiany klimatyczne czy epidemie. Jak przeciwdziałać takim sytuacjom kryzysowym? Dla sektora rolnictwa przeznaczyliśmy już ponad 15 miliardów złotych. Dopłaty do pszenicy, kukurydzy, gryki, zbóż i roślin oleistych to już ponad 3 miliardy 600 milionów złotych, a do nawozów już ponad 2 miliardy 800 milionów złotych. Pomogliśmy także w ramach dopłat do paliwa rolniczego. Dla terenów objętych ASF wypłaciliśmy już 38 milionów złotych. Rolnicy mogą także skorzystać z kredytu płynnościowego, a także z kredytu skupowego.